Yo, siemaneczko, z tej strony ja, to Jantek. W dzisiejszym filmie z Brawl Starsa przetestujemy, raczej no, no przetestujemy sobie nowe skinki wszystkie, które przyszły, doszły, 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 doszły do Brawl Starsa i co, ja was zapraszam do oglądania, zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę do góry, bo no bo nie wiem, no żebyście nie przegapili żadnych moich filmów. Ja sobie na sam początek odbiorę to jest wszystko. W ogóle mamy mega świnie, zapraszam was do klubu. Ha. Jest cały zapełniony, ale pewnie wywalimy tutaj kogoś, bo no właśnie, trzy dni i już wywalamy. Dobra. I pierwsze co, to idziemy sobie na kategorię. Katalog, jakie kategorie. I teraz tak, wchodzę na nowości i co jest? Mi nie chcę wybrać nowości. Dobra, i mamy tutaj tak. Draco, yy, koszmarny, koszmarny Sandy, Cyberkieł i galowy Mortis. Zaczynamy sobie od galowego Mortisa. Yy, to jest rzadka, rzadka rzadkość, rzadka rzadkość, no. Dobrze powiedziałem i teraz tak, ja bym go bardzo, bardzo chciał. On jest taki fajny. On normalnie, nie wiem, on powinien być za osiemdziesiąt gemów według mnie. No tutaj normalne, tak jak u Mortisa, tylko że taki wygl- wygląd, ale normalnie fajny, on jest mega fajny. Polecam, jak ktoś ma trzydzieści gemów, to sobie może go kupić. No, powinienem według mnie drożej on kosztować. On jest totalnym sztosem i polecam wam go. Lecimy sobie teraz do kolejnej postaci, kolejnego skina, a nim jest Cyberkieł. On też jest, on jest chyba jeden właśnie z najlepszych skinów do do Fanga, w sumie najlepszy, najlepszy według mnie do Fanga i jeden właśnie z naj, najlepszych z w Brawl Starsie. Patrzcie to, za dwieście gemów. Tutaj takie ataki, Jezus Maria. Takie, taki ult. Yy, no Hypercharge'a nie będę przecież odpalał, a najwyżej tutaj zobaczymy, jak to będzie, jak to wygląda, widzicie? Takie animacje, takie fajne. I w ogóle ja go bardzo, bardzo, bardzo polecam, on mi tak się mega podoba. Szkoda, że nie mamy, pewnie mamy do niego jakąś emotkę. Jak widzicie, takie jakby cyber, taki cyber, jakiegoś cyberfunk czy coś takiego. Nie wiem, nie, nie wiem jak to się nazywa, ale ma taką nazwę cyber. No i co, ja wam go polecam. Idziemy teraz tak, koszmarowy, koszmarny Sandy. On w ogóle y, ten jest z kodu Q R y, na YouTubie widziałem ostatnio. Y, w ogóle fajną ma, ma animację, zobaczcie sobie sami. No, muszę wyjść i wejść. Ym, patrzcie, on ma fajną animację. Ym, teraz mi chcę wybrać tego.
Yy, mamy koszmarny Sandy i patrzcie, jaka animacja. Normalnie sztos i, i tylko za sto pięćdziesiąt gemów, nie? Ale to chyba też dlatego, że tam nie ma aż takich ulepszeń do niego, ale nie wiem, nie wiem. Zobaczmy sobie. Yo! Jocie, ej, fajny, on jest najlepszym skinem według mnie. Jeszcze ma hypercharge. Sandy w ogóle miał hypercharge'a? Nie wiem w sumie. No i no. Tak właśnie to się prezentuje wszystko. Tutaj mamy tego skinka w grze, jego ataki, jego ult jeszcze raz odpalę. Jak widzicie, mam tutaj jego taki ulcik. Lecimy teraz do ikonek. Tutaj mamy tak. Ikona do Sandiego i ikona do tego cyber, tego cyberkieła. I mamy też do tego cyberkieła spray, więc jakby cały taki pakiet. A weźmy sobie na kieła Fanga. Niektórzy mówią kieł Fang. Mamy tego skina. Czerwony miotacz Fang. Die, y, dyniowy Fang, ale ten jest Fang lepszy. To jest taki se. On jest najlepszym skinem do Fanga. Jeszcze tutaj chyba ostatnio widziałem Lali i Lari i Lori, y, ma, którzy mają skina. Czy oni są?
Devagarinho com a xereca.
Jestem ślepy? Ja ich nie widzę. Czekaj, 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 czekaj. Eee, mam, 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 mam. O, jest, jest, jest. Aha, dobra, to nie ten, bo tam było na em, tym, jak się wchodzi, to właśnie tam był taki skinek. Jeszcze możemy sobie przetestować tego Broka, chyba. Chyba możemy go przetestować, ale nie wiem. Jeżeli możemy... Możemy, a nie... No, mogę wypróbować. Dobra, jeszcze sobie Brock Hacker R G B. Wypróbujemy sobie go. W ogóle on ma komputer na tym. Jezu. Ehm, patrzcie. On jest mega sztos. Jak za karnet, to bardzo go się opłaca. W sumie widzieliście to też na trailerze. Em, no na Brawl Talku, na tym trailerze tam. Może tam, y, dobra, dam wam linka do tego. W opisie dam wam linka do tego. I no, widzicie, takie coś jest.
Pyk, pyk. I co, i to wszystko w dzisiejszym filmie. Ja już się z wami żegnam i życzę wam miłych wakacji. To jest pierwszy film wakacyjny. Ja to nagrywam czternastego czerwca, czyli tydzień przed wakacjami, przed końcem roku. Jeszcze bym musiał zrobić.
Na, na, yes, go!